Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na unboxingu klawiatury Bloody B120 Turbo. Oczywiście klawiatura jest podświetlana na czerwono. Z przodu możemy zobaczyć opisy 3 anti-ghost case, czyli po prostu możemy włączyć sobie przycisk Windowsa, czy zablokować Shift, żeby nie włączało nam się, dajmy na to, trwałe klawisze, czy coś w tym stylu. Wiadomo, że to można sobie włączyć w systemie, ale jeżeli ktoś nie chce grzebać w systemie, to może po prostu sobie zakupić klawiaturę Extra Wow Super Hiper i będzie wszystko super śmigało. No nic, mamy klawiaturę wodoodporną i oczywiście reakcja jest 1 milisekunda, jak to w tych super ekstremalnych klawiaturach wypada. Dajmy sobie na drugą stronę. Co tu możemy zobaczyć? 7 multimedialnych przycisków, podświetlanie 5-stopniowe klawiatury i takie tam drobnostki w sumie, jak to by nie patrzeć. No nic, trzeba było się zabrać za odpakowanie jej. Mogę wam trochę uciec z kadru, ale przepraszam bardzo. No. O, psiakika. Pudełko w pudełku, super. Tutaj nic nie ma. Wylot. Tadam. Piękne opakowanie. No masz psiakita. Tego normalnie narobili tyle, że chcę lekko, żeby nic nie zepsuć, to będę zmuszony mocniej robić. <laughs> No nic, to to jest instrukcja obsługi klawiatury. Niepotrzebna. To sama klawiaturka. Na chwilę jeszcze na bok. Tego nie wróci. A tu mamy tak. Szybka instrukcja. Co i jak. To tam. Aha, rozkłada się. Dobra. I z instrukcją. Tu mamy jeszcze jakieś... Aha. Możemy sobie po prostu wymienić te silikonowe ponoć WOS do przyciski na standardowe czarne. Fajnie. No i to wszystko.
Także teraz się zajmiemy samą klawiaturą. Tylko się pozbędę tej folii. O matko! Tada! Sama klawiatura. Wygląda solidnie. Jest dosyć ciężka. Czuć, jakby tam było, jakby był sam metal. Powiem wam szczerze, że jest bardzo cicha. Czy to są takie silikonowe te przyciski? To nie wiem. Ale shift. Fajny shift. Normalnie najlepszy shift, jaki miałem na razie w klawiaturach. Spacja jest tak samo mocowana na dwóch takich zatrzaskach. Nie na jednym, jak to jest przeważnie w klawiaturach. Super rzecz. Mamy przycisk multimedialny FN, przez który możemy sobie zmieniać wszystkie ustawienia. Mamy tryb turbo, tryb auto, podświetlanie, blokowanie klawisz Windows. No po prostu jest fajnie. Bym chciał później jeszcze zobaczyć, jak to wygląda z podświetleniem, ale to pokażę na zdjęciach, bo musiał podłączać i tak dalej. Jeszcze instalować sterowniki. Klawiatura jako tako świetnie się trzyma. Trochę siły przekładam, ale naprawdę dobrze się trzyma. Zobaczymy od spodu, co tu ma. O, proszę bardzo. Podnóżki ma gumowe. O, się nie zatrzaskuje, ale to nic. Podnóżki gumowe. Jak wiadomo, klawiatura jest wtedy mniej stabilniejsza, jeżeli są wyciągnięte, ale i tak się nieźle trzyma. Tutaj wyświetli nam się mała czerwona łapka. Ogólnie wygląd klawiszy, czcionka jest bardzo fajna. Uniwersalna, taka unikalna. Także no super. No mi się bardzo podoba. Pozostało tylko testować i wygrywać, tak? Także dzięki bardzo za obejrzenie i do zobaczenia.